Kto dłużej wytrzyma w bagażniku?
Oprócz samego siedzenia w bagażniku czekają na nas również zadania. Przegrana w danym wyzwaniu oznacza utratę jednego ze swoich trzech żyć. Sprawdzimy, kto przetrwa najdłużej. Szumi, Remek czy ja.
Czas, start!
A!
Uważaj, Remek, na balony.
Wygodnie. Ej, jest naprawdę mi mega wygodnie, jestem wyprostowany.
Zobaczymy, jak długo, stary. My tutaj na wygonie fajnie mamy duży bagażnik, a Remek do maski, nie? Się pcha.
Bagażnik powiedział Glencu o mnie.
Ja mam duży bagażnik, czekaj, buty ściągam, bo mi niepotrzebne. Myślisz, że bagażnik zawsze musi być z tyłu? Jest z przodu. I to jest bagażnik.
A jakie bagaże tam zmieścisz?
Dwie torby się normalnie spakowałem ostatnio.
Jak ktoś się pyta Remka, co masz pod maską? A Remek, dwie torby mam, a co?
<laughs> Jest wciul więcej miejsca w tym bagażniku niż w nowych Porszawach. To jest zaleta starego Porsche.
Ja chcę powiedzieć, że to mój pierwszy raz w bagażniku. Jest super. Troszkę ciasno, ale mam gaśnicę. Gdyby się zrobiła zbyt gorąca atmosfera, jestem ubezpieczony.
Serio, mam taką chillerę, że w ogóle jest luz totalny, nie? Siedzę ze swoim Porsche, nóżka mi zwisa.
Pierwszy raz w tym samochodzie w bagażniku.
Jest turbo wygodniej niż w Mustangu.
Mi się wydaje, że mam najłatwiej. Mam duży bagażnik, dużo miejsca, spokojnie, bym mógł tu spać.
Chłopaki mają gorzej. Glencu ma spoko bagaja, bo jest spory, ale Szumi ma takie małe gówno.
Remek coś tam mówi o moim, obraża mój samochód. Czy on widział swój samochód?
A ja tu jeszcze mogę sobie rozłożyć. A Remek co się może, jedynie się może rozłożyć.
Tym razem pójdzie lepiej niż ostatnio.
A jak? Musi. Jest taka wygoda, że chłopie. W Mustangu byłem połamany po prostu. Tutaj jest super komfort. Tylko chłodnym tutaj wieje z tego garażu, tam z tego otwartego.
Poczekaj chwilę, niech się tylko porusza kilka razy i maska mu w łeb uderzy.
No może tak być, bo siłowniki są do wymiany, <laughs> są stare.
Wiesz, jaki mam plus? Ja na przykład mogę sobie tak zrobić i powiększam właśnie bagażnik. Połóż fotele u siebie. Połóż fotele u siebie.
O, nie, to jest oszustwo. Przechodzicie na przestrzeń siedzeń.
Nie, nie. Powiększamy powierzchnię bagażnika.
Nie.
Jest to, jest to funkcja, która została zaimplementowana od nowości w tym pojeździe. Pokaż, jak ty powiększasz powierzchnię u siebie.
Dupa nie mam. Do baku mogę wskoczyć pod siebie.
Dobra, Glencu, jestem dobry kumpel, masz.
Nie,
No.
nie dawaj mu, nie dawaj mu.
A, o!
Przed nami pierwsza konkurencja. Waszym zadaniem będzie pokonanie samochodem toru przeszkód. Najpierw jedziecie pod tunelem, robicie slalom między pachołkami i wjeżdżacie w tą piękną, cudowną wieżę. Robicie to na czas. Osoba z najgorszym czasem niestety traci życie. Let's go!
Let's go!
My, my z Remkiem już mamy doświadczenie, e, Szumi jeszcze nie, nie,
O! Ale
Jeździliście tym samochodem?
nie kierował Mustangiem.
ja tylko podkreślam jedną bardzo ważną rzecz. Jak wygram, dostaję chrupki.
Obiecałem, nie?
Ja chcę powiedzieć tylko jedno, że to są moje chrupki i Remek ich nie dostanie.
To kto, kto pierwszy?
Ja mogę, ja chcę.
W twoje ręce przekazuję tą oto cudowną kierownicę.
Ale, ej, ona fajna taka.
Trzy, dwa, jeden, start!
O!
O, nie!
Nie, to jest skrętne, chłopaki, to jest skrętne, spoko.
Nie, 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 nie wbalony!
Jezu, pomyliły mi się te przyciski.
Ej, nie, do, do przodu, do przodu, do...
Wiem, że do przodu, czekaj, bo tu jest chopie.
Wiem.
Czekaj, w tą stronę, dobra.
W takich, w takich warunkach nie wyjedziesz.
Chłopie.
Dawaj, jesteś blisko, już na, na metę, na metę. Nie!
Czekaj!
Cofaj to szybko!
Nie, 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 jest okej.
Nie pomagaj, nie pomagaj, muszę...
Ja nie, ja co ty?
Czekaj!
Ja pierdykam, co...
Ha, ha, ha!
Jeszcze miał ostatnie pięć sekund mu odliczał jak w grach zawsze, że go, inaczej go zresetuje.
Jedno jest pewne, Remek nie dostanie chrupków.
No ale jak to jeździ? Podwinę rękawki. Dobra, jestem gotowy.
Start!
Ja pierdzielę. Ej, utknął!
Musi się wykaraskać, ja też... Ut... Nie, nie pomagaj, nie ma pomagania.
Przestawię, żeby było tak o tylko.
Nie rób mu to.
Nie trafiasz w dziurę jak coś.
Ja nie widziałem ty... Ze złej perspektywy dziurę miałem, no.
Powiem ci, naprawdę dobrze ci idzie, mordo.
Remek chyba przegra sam, to, to jest...
Ej, to jest oszustwo.
Jakie oszustwo?
Szumi wyjechał, Szumi zrobi dwa
Nie.
Tak.
okrążenia i będzie będzie lepszy.
I? Chyba szybciej, chyba szybciej. Halo, oddaj mi moje życie.
Nie masz życia już.
Nie dostaniesz pilota, przegrasz konkurencję i stracisz swoje życie wtedy. Nie, nie, będzie szósty.
<laughs> Ale podobało mi się ten wzrok taki jakby...
Bo ja ci ufam.
Gotowy?
Tak, mentalnie tak.
Start!
Lekko.
Nie ufam ci, Remek!
Mówiłem, że lekko w lewo, ledwo ci przyjechał.
Ale wszyscy zapominają skręcić po wyjeździe z tego tunelu.
<laughs> No bo to jest... O, o!
Ej, zostaw te moje buty, mordo!
Czekaj, bo to skupienie, to trzeba na... na...
Kurde, dobrze mu idzie.
No.
Kurde, dobrze mu idzie.
Jaki spokój, kurde! Ja na powoli, wiesz, precyzja. A jestem w szoku?
Zdemotywowałeś mnie po prostu. Tak się teraz czuję.
Ja się czuję dobrze na przykład, <laughs> więc coś za coś.
Ja się dziwię, że ty tym autem nie wylądowałeś po drugiej stronie hali, serio. To, to by było w twoim stylu.
A ja się dziwię, że jeszcze masz jedno serce, bo za chwilę go nie będziesz miał.
Z najlepszym czasem, który wyniósł dwadzieścia pięć sekund, jest glencu.
Zawsze tak kończę, w dwadzieścia pięć sekund maksymalnie. Puh.
Następnie mamy dwa, można powiedzieć, całkiem zbliżone czasy. Jest to czterdzieści osiem sekund oraz czterdzieści dwie sekundy.
Nie, to...
I uwaga, uwaga, życie traci.
Nie!
Naprawdę?
Ej, naprawdę, myślałem, że... Wow!
Serio? Ej, byłem pewien, że miałem drugie miejsce. Ej, tak nie może być, chłopaki, ja chciałem chrupki wygrać, no. Mam jedno życie mniej, mam tylko dwa i muszę się spiąć.
Masz.
Co za gnojki.
O! <laughs> Wcale nie spadł.
Jak będzie druga konkurencja, to możemy obudzić.
Następnym zadaniem jest quiz. Będziecie musieli zgadnąć, do kogo należy dane auto. Kategoria influencer. Każdy z Was dostanie pakiet pięciu zdjęć. Na razie proszę nie odwracajcie.
Dobrze.
Pięć zdjęć i auta influencerów.
Dla ciebie i dla ciebie.
Okej,
Będę wam czytać odpowiedzi do każdego jednego zdjęcia i waszym zadaniem będzie wybranie odpowiedniej odpowiedzi. Dobra, możecie odwrócić. Widzicie pierwsze auto.
No to jest łatwe.
Jak myślicie, do kogo należy to auto? Odpowiedź numer jeden Isamu. Dwa. Poczciwy Krzychu. Trzy.
Kamil Szymczak. Cztery. Crusher aka Kacper Błoński.
Cztery odpowiedzi.
Ja ej, nie wiem szczerze.
Ja też nie wiem, ej.
Ja tu obserwuję, kto jakim samochodem jeździ.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, trzy, trzy. Wszyscy macie dobrze?
Skąd wiedziałeś?
Strzelałem.
Kurde!
Bo, te, bo ten crusher jest tutaj bardzo mylący.
Następ... O kurde, dobra, to jest ciężkie.
O, to jest młodszy braciszek mojej sztuki.
Jak Porsche, to myślę, że dziewczyna jakaś.
Ja wiem.
Iga Świątek, Julia Żugaj, Natsu, Dane.
Okej, nie wiem.
No ja też nie wiem. Ja chciałem i samu powiedzieć, bo i samu takie miał.
I samu właśnie takie miał, no. Chyba takie albo podobne.
Wiem chyba.
Dobra, ja wiem.
Dobra, okej.
Trzy, cztery. Tylko Kuba zdobył punkt.
Yeah! Pu, pu, pu. Kurde, jestem dzisiaj dobry w to.
Ej, byłem pewien, że Iga, bo Iga ma kilkanaście Porsche chyba łącznie z tych wszystkich turniejów. Ona ma jedenaście Porsche, czy tam czternaście nawet, nie wiem ile. Myślałem, że to będzie jej.
Macie trzeci obrazek?
Mamy.
Dobrze, odpowiedzi mamy następujące. Lila Janowska, Lil Masti, Linki Master, Wersow.
O kurde.
Nie mam pojęcia.
Mm.
No dobra.
Nie no, będę strzelał, nie?
Ja też strzelam.
Wszyscy macie po punkcie.
Jeden.
Wow!
Kto to jest?
To jest dziewczyna Żabsona.
A.
<laughs> Jak typowy Remek.
Next one. Każdy ma?
Mamy miatkę.
Mazda.
Odpowiedzi są następujące. Numer jeden Kostek, dwa Budda, trzy Nowciu, cztery Świeży.
Wiem.
Dobra, ja też wiem.
Ja nie wiem.
Remek nawet nie wie, kim jest Kostek, kim jest świeży, <laughs> kim jest... Może Buddę kojarzy.
Wiesz?
Trzy, cztery. Chłopaki mają po punkcie, w sensie Szumi z Glencem, Remek przykro.
Remek, ty głuptasie!
Ostatnia szansa, Remek.
Kostek, nienawidzę cię.
Toyotka Yaris.
Uwaga. Ostatnie pytanie. Do kogo należy to auto? Kwolci, Pola, Hajhania, Czajnik.
Mm.
O kurde.
No, mam dwie osoby. Dwie osoby w głowie i będę strzelał między nią.
Ja pierdykam i to jest ciężkie, bo to auto jest w ogóle... To nie jest charakterystyczne auto, to każdy może mieć takie auto.
Dobra, ja wiem.
No.
Mam chyba.
Kurde, to jeśli było niedawno na odcinku, to na pewno nie czajnik, tylko pewnie Gen Z.
Czajnik ma jeszcze drugi kanał.
Jeden.
Trzy.
Trzy.
Przykro mi, nikt nie zdobywa w tej konkurencji punktu.
Czyje auto?
Kulci, a miałem, to była druga osoba.
Hania też ma Yariskę, tylko że czerwoną.
Kto miał najmniej punktów w tej konkurencji? <coughs>
Moi drodzy, znowu króluje Jakub Glenc.
On to wymyślił wszystko, sto procent.
No właśnie. <laughs>
Jak nie stracisz życia, to dostaniesz chrupka.
Ostatnie życie będę miał teraz? Nie.
Ogólnie różnica między wszystkimi była tylko o jeden punkt. I tym razem życie traci Remek!
Nie no, miałem nadzieję, że Szumi. Ja chcę chrupki.
Z tego co pamiętam, jakiś czas temu, jak nagrywaliście Squida, znęcaliście się w pewien sposób nad uczestnikami. Tym razem ja mam dla was zadanie. Bardzo proszę.
O! Ciasteczka.
A co to trzeba będzie wycinać?
Rafo.
O kurde.
Tak. Wybierz igłę. Jako że idzie ci najgorzej, to możesz sobie wybrać jaką chcesz.
Dobra, stresuję się trochę.
Ej, to jest pomysł! Będę go lizał.
A, no lizać można. Remek z lizaniem nie ma problemu.
<laughs> Mój już pękł. Patrz na to! <laughs> Ja nawet nie wiem, jak to się stało. Nie, nie dotknąłem.
Nie, ja... Dajmy mu szansę, dajmy mu szansę. Uważam, że to jeszcze nie było oficjalnego startu, tylko nie, tyka, nie tykaj tego.
Radzę to robić bardzo ostrożnie, bo pierwsza osoba, której ciastko pęknie, bądź ostatnia osoba, która je wyrzeźbi, traci życie. Start!
O kurde, już! Jezus!
O kurde, to jest ciężkie.
Decyzja, ja jestem ten dobry. Dobra, może będę uwiercił się po prostu. Dobra, to trzeba po prostu siłą. Ze mną.
Pękło ci?
Nie, nie, nie pękło. Nie, jest git, git, git. Działajcie dalej.
Do odstrzału z typa.
Nie pęknie jakby.
Nie, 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 wcale nie.
Nie!
Nie, no stary, gdzie pękło?
Ale nie autko.
Ej, kurde, racja! Ej, no tak, bo to pękło idealnie ten!
A mi też teraz patrz.
Mówiłem, że jestem lekarzem.
Idealnie na dachu.
Eee, pamiętasz, jak powiedziałem, że jestem lekarzem?
Już zepsułeś znowu?
No jakieś pięć sekund temu.
No bo to jest, to jest jakieś felerne ciastko. Stary, no ale to będzie takie...
Ej, życie straciłeś.
Krótsza maska będzie po prostu, nie? I wydaje mi się, że dalej jest git, nie? Nie, nie, to jest po prostu...
O! Ale się wystraszyłem.
Moi drodzy, koniec konkurencji. Przegrywa Kuba.
Dajcie mu to wylizać do końca.
Nie przegrałem, chrupki moje. Teraz jestem szczęśliwy. Smak zwycięstwa.
Patrzcie widzowie, konkurencja się skończyła, a ja wyciąłem samochodzik.
Panowie, następną konkurencją jest kto bliżej doturla piłeczkę do tego oto pola. Możecie się zbijać nawzajem i uwaga, bo piłka uczestnika, która będzie najdalej, przegrywa i traci życie.
Ja jestem gotowy.
Macie trzy piłeczki, więc macie trzy tury. Proszę, pod kolor golfa. Weź sobie trzy piłeczki pod kolor prawie poduszki.
Ja jaki?
I Remek, proszę, pod kolor Porsche.
Dziękuję. Bardzo Porsche. <laughs>
Czy jesteście gotowi?
Tak jest!
Let's go!
No dawaj.
Daleko.
Ej, one łatwiej, bo on... O kurde, dobra.
Kuba!
Nie, nie, to nie jest dobre.
Co ty zrobiłeś?
Za szybko!
Nie, zaczęło się o...
Ej, bo ten kamyczek! Czemu z odbijaniem?
No nie, to jest najgorsza taktyka, jaką widziałem na świecie. Na razie było słabo, ale teraz będzie... Jestem, jestem, jestem debilem chyba, nie?
Jesteś... tak, też tak.
Żółta kartka dla tej piłeczki, proszę tutaj sfaulować.
Jedną piłkę chowam do buta, bo mam jeszcze jedną.
Stój! Ja!
Prawie w polu, najbliżej.
Nie, nie!
Coś ty zrobił?
Palce mam krzywe.
Ej, no jestem tak blisko, teraz nie mogę tego spieprzyć.
Ładnie! Ładnie!
Jaki tak cudownie!
Ja mam jeden ruch tej konkurencji. Tylko jeden ruch. Wybić piłkę Kuby, żebym był numer jeden.
Nie! Wybij swoją i przegraj.
Jak się minąłem. Ale mam drugie miejsce na pewno.
Ja chyba wiem, kto przegrał.
Chyba wiem też, kto przegrał.
Myślę, że ciężko byłoby to ukryć, ale w tej konkurencji przegranym jest Szumi.
A mogę ja? Mogę ja?
Dawaj.
Ha! Ninja! Przegrałem, mam jeszcze dwa życia. Ważne, że mam jedno więcej od Remka.
Z jednej strony chciałbym to wygrać, ale z drugiej strony chciałbym zobaczyć finał Remka i Szumiego, bo ja kocham, jak się kłócą.
Masz. Ała! Ała!
Ja jestem jak Szwajcaria w tym świecie, po prostu oni się kłócą, oni walczą, wyrzucają tutaj strzały, a ja sobie leżę i po prostu patrzę.
Wiecie co wam powiem? Że w sumie w tym golfie to wygodnie. Patrzcie, chillera, leżę sobie. Oni tam coś kombinują.
Mam dla was następną konkurencję. Będzie to kamień, papier, nożyce. Uwaga, uwaga! Nie będzie to takie zwykłe, tylko każdy z was dostanie boksa, w którym macie papier, kamień, nożyce.
A, i trzeba będzie wybrać i spakować do pudełka.
Dokładnie tak.
Co tam może się kryć? Spodziewałem się innego papieru, myślałem, że to będzie kartka, nie? Ale...
Remek, chcesz trochę papieru, bo się obsrałeś.
Mam papier!
To są chusteczki nawilżane.
Papier.
Macie tylko jedną rundę, więc radzę dobrze to rozegrać. Osoba, która przegrywa, traci życie.
Ja już przedmiot wybrałem, teraz czekam na chłopaków. Jestem ciekawy, co wybiorą.
Co, już mogę? Tak? Ja gotowy.
Delikatnie, żeby nie było słychać.
Powiem tak, mam tu pewien myk, który został zrobiony.
Małego.
Aha, że kamień w papierze.
A ja za to rozumiem, kto przegrywa tą konkurencję, ponieważ zarówno Remek, jak i Szumi dali kamień,
A on papier dał.
Nie.
a Kuba dał nożyczki.
Nie.
Uuu, bro!
Au! Remek.
Witam w świecie jednożyciowych.
<laughs> Jednego serduszka.
Jedno serduszko. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego dałem kamień. To dlatego, że chciałem swoich przeciwników zrobić bambuko, bo zawsze daję kamień i znów dałem kamień. Odwrócona psychologia.
Niby szczęście nowicjusza mówią, ja się z tym zgadzam. <laughs> Ale mam dwa życia jeszcze. Oni już po jednym, także mam przewagę.
Dobra, Szumciak wygrywa, trzeba zebrać siły, trzeba złączyć sojusz z Remkiem i go zniszczyć. No niby wiedziałem, że Remek da kamień, ale jakoś uznałem, że w końcu to zmieni. Zostaliśmy tylko my.
Już nie jest tak fajnie, jak było na początku, podobało mi się wcześniej bardziej, bo moi koledzy już nie są fajni, to po pierwsze, po drugie jest mi zimno w stopy, po trzecie mam czerwony nos, bo jest mi zimno ogólnie i przyznaję, że już jest mi ciężko tu siedzieć i coraz mniej komfortowo. Natomiast nie jest źle, ja uważam, że wygram tą konkurencję i że moi przeciwnicy są miękkimi pipkami.
Następną konkurencją jest tak zwane czółko. Chłopaki dostaną ode mnie trzy autka, przykleją sobie klasycznie na
Policja.
E, dobrze, to tak.
czoło i będą na zmianę musieli zgadywać, jakim autem są. Osoba, która zostanie jako ostatnia, która nie zgadła, jakim autem jest, traci życie.
A pani stojąca z naprzeciwka dialogu.
Dobra, moje pytanie brzmi: przed dwa tysiące czy po dwa tysiące?
Po dwa tysiące na pewno.
Ja się zapytam, ma więcej niż trzydzieści lat?
Nie.
Nie.
Chociaż to było takie... Nie.
Czy jestem samochodem sportowym?
Nie.
Z Basicu nie. Czy jeździłem tym autem?
Jak mnie obstawiasz, to nie.
Ja jeździłem, to ci mogę powiedzieć.
Czy jest to amerykański samochód?
Nie.
Nie, no nie, nie, nie. Dobra, ja mam pytanie, czy jest to niemiecki samochód?
Nie jest! Czy jest to auto w grupie waga?
Nie, nie. Ten samochód nie jest w grupie waga.
Dobra, ja mam pytanie. Czy stać mnie na ten samochód?
Zależy.
Czekaj. Absolutnie cię nie stać na ten samochód.
Wszystko zależy od tego, jakby na przykład zleasingował.
Czy jestem Peugeotem?
Nie, nie, nie.
Czy jest to auto...
Tak, jest to auto, racja. Zgadza się. Dobra, teraz moja kolej.
Czy to jest auto, które zmieści się w budżecie dwieście pięćdziesiąt tysięcy?
Z trudnością wydaje mi się, ale tak, tak. Czy jest to samochód europejski?
Tak, tak, tak.
Jo.
Czy jest to samochód włoski?
To jest włoskie auto. Czy to auto się zmieści w budżecie pięćdziesiąt tysięcy?
Z trudnością myślę, że tak, tak. <laughs> Czy ten samochód pomieści więcej niż dwie osoby?
Tak.
Rozumiem podejście.
Czy jestem Ferrari?
Nie jesteś Ferrari, co się głupio patrzysz? Mam tanie auto, to auto jest produkowane po latach dwa tysiące. Samochód mieści się w budżecie pięćdziesiąt tysięcy. Czy w moim aucie są cztery miejsca siedzące?
I to jest znowu niedoprecyzowane pytanie. Tak.
Tak.
U ciebie są dwa miejsca siedzące, bo o to ci chodziło, ile się mieści osób.
Czy jestem Porsche? Porszakiem?
Nie. Czy jestem Lamborghini?
Nie.
Czy jest to Fiat?
Tak.
Tak. Brawo, misiu. Czy mój samochód pochodzi z kraju, gdzie stolicą <laughs> z Rzym?
Tak.
Kurde.
Czy jestem Fiatem?
Tak.
Czy moje auto to Fiat Ducato?
Nie. Lamborghini albo Ferrari? Albo co jeszcze może być włoskiego? Czy jestem Ferrari?
Nie.
Czy mam ten sam samochód co Remek?
Nie.
Dobra, moje auto to jest Fiat pięćset.
Nie.
Nie.
Lamborghini.
Tak.
Okej.
Teraz powodzenia z modelem. Czy mój samochód to Fiat pięćset?
Okay.
Nie.
Nie, nie.
Czy moje auto jest podobne wielkościowo do Fiata pięćset?
Nie. O kurwa. Gallardo.
Jak powiedziałeś? Gallardo się mówi, no.
Nie, to nie to. Czy mój samochód jest większy od Remka samochodu?
Ale tego na kartce? Mm, mniejszy.
Rozkminiałeś to! Czyli to nie jest instant odpowiedź. Dzięki, Szumi, za podpowiedź. Czy to auto jest klasy takiej tranzytowo-dostawczej?
Nie.
Nie. Czy jestem Urusem?
Nie.
Nie.
Czy jestem Fiatem sto dwadzieścia sześć P?
Tak.
Tak.
Jest! Jest, maluszek. A, jaki piękny, żółty.
Mamy po jednym życiu, ktoś z nas odpadnie. Albo ty, albo ja. Punto! Fiat Punto!
Nie. Diablo. Lamborghini Diablo. Kurde, już nie wiem.
Czy moje auto ma drapieżny charakter?
Wiem, co mam!
Nie, nie.
Wiem, co mam, no, dam tutaj, dam.
Nie, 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 nie. Dajcie mi jakąś listę. Czemu samochód najnowszy z tej trójki, który mieliśmy?
Tak. Czy ja mam Fiata Multiple?
Tak, kurde!
Bro.
Czekaj, możesz się uratować.
Nie, nie. Nie, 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 nie wiem. Nie, jaka presja. Możecie powiedzieć mi.
Nie, nie.
Strzelaj!
Nie wiem.
Poddajesz się? Dobra, poddajesz się? Aventador.
Aventador.
Kuźwa! Przegrałeś. O, ale mam pęcherz pełny. Znaczy, jest mi przykro, że przegrałem, ale się cieszę, że przegrałem, bo ja pójdę sobie w krzaczki i widzimy się zaraz. Cześć, Remkusiu, jak tam ci się żyje? Chciałbyś wyjść już?
Nie, chcę wygrać.
Chcesz wy...
Zniszczę Szumiego.
Zniszczysz?
Tak, plan jest prosty. Zlikwiduję mu teraz jedno życie, a potem drugie. I wygrywam.
Co?
Pokaż mi, co to jeszcze masz w aucie.
Maszynki do golenia, ale to są maszynki do golenia ciuchów. Koszula zmechacona albo coś, to możesz sobie szybko wziąć, bo taką maszynką też możecie zgolić ciuchy, nie? I normalnie golicie. Tutaj mam jeszcze jakieś takie produkty do pielęgnacji pojazdu. Mam tutaj...
A macie koszulę jeszcze?
Tak, tak, tak. Tutaj jest koszula, oczywiście, bo koszula zawsze musi być w samochodzie. Jak wy nigdy nie wiecie, na jaką okazję traficie. Mam śrubokręt, który z jednej strony jest płaski, z drugiej strony jest krzyżakiem. Taki był tutaj w samochodzie, więc taki mam. Tak, tak, tak.
Chciałem dla ciebie mam pytanie. Jest ci zimno?
Czy jest mi zimno?
Mhm.
Jest.
A wiesz, że możemy to zakończyć zaraz?
Czekaj. Nie jest mi już zimno.
Okej, myślałem, że, że możesz wygrać i to zakończyć ten cały film.
Jezus Maria, co w tym leżało, w tym kocu? Jednak wolę, żeby mi było zimno.
<laughs> Mamy taką oponę.
Będziemy nią rzucać?
Będziemy, będziemy nią turlać, znaczy wy będziecie turlać. I do zbicia mamy pachołki, kręgle tak zwane. Pytanie, kto chce rzucać pierwszy?
Ja, ja, ja.
Nauczę się na jego błędach, spoko, niech idzie pierwszy.
Przygotuj się.
Moja ulubiona opona. Ja.
Nie wierzę.
Poprzeczka, jaką postawił Szumi, jest gdzieś, gdzieś tam po, pod tym autem.
Na ziemi.
Ja nie wiem, jak to się stało. Tory były złe.
Podwozie też było złe.
Dobra, pokaż mi to, gdzie najwięcej mogę zbić. Tu najwięcej mogę zbić. No dobra, dwa. Miałem nadzieję, że cztery zbiję.
Szefie, zdobyłeś dwa punkty. Nie jest to dużo?
Mam jedno życie, a będę z nim walczył do końca.
To jeden rzut i
Aż
Nie, to jest...
to...
wszystko rozbijemy.
A.
To więcej.
Wow, jakie zasady tutaj. Ale to czekaj, nie? Musimy to ustalić. Po weryfikacji V A R, telewizor, Szumi.
No nie.
Ej, twój balon jest niesamowity. Musisz sam.
No bo to są moje balony, nie? Nie! Ostatnie życie!
Runda finałowa. Szumi versus Remek.
Ja jestem Lara Croft. Piu, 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 piu. Mam tutaj walizkę i przekupię tą walizką organizatorów i tak czy siak to wygram.
Co w niej jest?
Pieniądze!
Ej, dawno nie byłem na rybach.
Będziesz łowił metal. Ja już wam daję wędkę, proszę. Tylko wiesz, jak się obsłuży, obsłużyć tą wędką, jak zanurzać.
Nie ogarniasz, tak? Takich rzeczy.
Na końcu jest magnes. Dobra, panowie, musicie łowić po prostu, ale nie wystarczy jakby ilość. Na każdej karteczce jest ilość punktów. Więc wiesz, może się okazać, że Szumi złowi, złowi dziesięć rybeczek, ty jedną, ale twoja ryba będzie miała większą wartość.
A jak łowimy? Łowimy i y, bierzemy do ręki i kolejna?
Będziecie mieć na to minutę.
Ja chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, nie masz szans ze mną. Jestem mistrzem wędkarstwa.
Trzy, dwa, jeden, lecimy.
Jestem mistrzem wędkarstwa.
Szumi już jeden na ciebie? Ale emocje! Kole... Ale Szumi tam...
Drugi. Elegancko, patrzcie. O nie! Odszczep mi to! Odszczep!
Uwaga, została połowa czasu.
Dobra, dwa naraz normalnie są łowione.
Dobra, trzeci.
Jaka to suma? Nie, nie!
Dawaj go! Dawaj mi tego!
Dawaj go!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Odczep, rozszczep nas, no nie!
Koniec czasu!
Dobra, nie możemy już łowić, nie?
Zostaw!
Szumi i Remek się połączyli swoją lufą.
Ale mam cyfry wysokie. Jak tam twoje naście?
Macie kalkulator? Ale coś czuję, że on pewnie jakieś setki miał.
Remeczku, ile masz punktów?
Jeśli Szymon powie, to ja też powiem.
Nie, tutaj powiedz pierwszy.
sto trzydzieści pięć.
sto trzydzieści pięć, jest to solidny wynik. A teraz, Szumi się lekko uśmiecha na samym początku, teraz już mina zrzedła.
No niestety, uśmie uśmiecham się, bo ja, ja tak jak mówiłem, to od początku jest wszystko ustawione.
Ile masz punktów?
On już przegrał. On już przegrał.
Ile masz punktów? Nie, nie, ile masz punktów?
dwieście czterdzieści dziewięć!
Wiedziałem, że to zostawione.
Czyli co? Oficjalnie
Przegrywam.
wiesz, że znowu popełniłeś ten sam błąd i wyszedłeś z bagażnika pierwszy?
Nie, on wyciągnął nogi pierwszy.
Nie! Ale siedział w bagażniku dalej.
Ale ja mam swoje życie.